Witam Cię, kochana, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Vlogmasu. Tym razem w cyklu Moc kobiecej energii na święta będę opowiadała o prezentach. O prezentach w dodatku takich wyjątkowych, które absolutnie nie kosztują nic, ani grosika, natomiast są bardzo cenne i wartościowe. Może będą ciekawą alternatywą dla tych prezentów, za którymi uganiasz się <laughs> już od jakiegoś czasu, albo uważasz, że powinnaś je już mieć kupione w galeriach, w zaułkach sieci internetowej albo gdzieś jeszcze indziej, które są takie materialne, wymierne, namacalne, ale być może aż tak wcale nie sycą i nie cieszą, jakby Ci się wydawało. Więc dzisiaj o takim aspekcie świąt jak obdarowywanie siebie nawzajem będę chciała Ci opowiedzieć. W poprzednim odcinku, jeśli go odsłuchiwałaś, to bardzo się cieszę, a jeśli jeszcze nie, to zapraszam Cię serdecznie. Opowiadałam o tej supermocy kobiet, jaką jest przyjmowanie. Także wcześniej, wczoraj było o przyjmowaniu, a dzisiaj będzie o dawaniu prezentów. I właśnie dawaniu z takiego klucza, powiedziałabym we współczesnych czasach mało oczywistego, może nawet momentami zapomnianego zupełnie, gdzieś zmarginalizowanego, a moim zdaniem niezwykle ważnego. Ale zanim co, to zaproszę Cię do tego, żebyś usiadła, żebyś zrobiła sobie coś pysznego do picia, żebyś oparła na chwilę plecy, wzięła kilka głębszych oddechów, może też schrupała pierniczka, <laughs> z którym ja się nie rozstaję, kiedy robię sobie przerwę grudniową i chcę się zasilić pięknem, smakiem i wszystkimi pysznościami, które gdzieś tam mam przygotowane na taką okoliczność robienia sobie przerwy w energii kobiecej. Także zapraszam Cię również do tej naszej vlogmasowej praktyki raz jeszcze dzisiaj, żebyś usiadła, schrupała pierniczka, <laughs> właśnie podelektowała się tym momentem, tą chwilą, dała sobie czas na głębszy oddech. A ja opowiem Ci o najkrótszej i najprostszej definicji miłości. To jest czas, dotyk i rozmowa. Proste? <laughs> Proste, <laughs> ale niełatwe do wdrożenia w życie. Więc zaczynamy najpierw od siebie. Czy dajesz sobie czas?
Jeśli tego słuchasz, to już myślę, że możesz tutaj zapunktować <laughs> i poświętować sukces, bo dajesz sobie ten moment zatrzymania, moment oddechu, moment takiego spotkania się ze sobą, zasilenia siebie. Ile tego czasu jest w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca? Poobserwuj proszę, czy sama sobie dajesz czas. Czas ze sobą. Nie jesteśmy wtedy same, <laughs> jesteśmy same ze sobą. W tym czasie, który sobie dajesz, bardzo ważna jest uwaga, czyli to nie jest taki czas, w którym jesteś sfokusowana na komórce, na jakimś innym ekranie, na zadaniach, na rozkminkach, na jeszcze różnych <laughs> innych rzeczach, takich zewnętrznych. Tylko jesteś skupiona na sobie, zadając sobie między innymi takie pytania a propos rozmowy ze sobą. Co dzisiaj u mnie tak naprawdę? Jak ja się mam? Jak ja się czuję? Co tam słychać w moim ciele? Gdzie ja się czuję może pospinana? A może dzisiaj mam taki nadmiar energii, że chce mi się tańczyć i śpiewać? I czy ja robię użytek z tej energii? Jestem spontanicznie w tym, co mi dzisiaj życie przynosi, czy ja się tym cieszę. Więc to jest ten kawałek rozmowy ze sobą i prezentu dla siebie, kiedy pytamy samą siebie, co słychać, czego potrzebujesz, co najlepszego teraz możesz dla siebie zrobić. Więc mamy chwilę czasu dla siebie, mamy rozmowę i mamy ten kolejny magiczny składnik, czyli dotyk. Myślę, że on jest najmniej popularny, szczególnie jeśli chodzi o zadbanie i miłość do samej siebie. To nie jest ten służbowy dotyk pod hasłem wyszoruję się pod prysznicem, nabalsamuję ciało, bo tak trzeba i nie chcę się za szybko zestarzeć, <laughs> czyli różne racjonalne argumenty nam tutaj wchodzą jako te priorytetowe, tylko ja na przykład myjąc się pod prysznicem albo biorąc sobie długą kąpiel ze świecami i pachnącą i w ogóle, <laughs> może z płatkami róż nawet, to dotykając poszczególnych części swojego ciała, mówię sobie, że je witam. Witam Cię, kochana łapko. <laughs> Witam Cię, szyjo. Witam Cię, moje ramię, prawe i lewe. I robię to rzeczywiście z taką uważnością, intencją i faktycznie przyjęciem siebie w tej fizycznej formie, jaką tu i teraz mam, z całą czułością, na jaką mnie dzisiaj stać. W związku z tym ten rodzaj dotyku takiego intencjonalnego, z miłością, z czułością, z akceptacją, Może być uskuteczniany w czasie tak zwanych higienicznych zabiegów. Możesz leżakować otulona różnymi miękkimi rzeczami. W kursie Rok pełen światła, jeśli decydujesz się na taki pakiet, w którym dostajesz skrzyneczkę czułości dla siebie, mamy taką przepiękną, miękką poduchę do leżakowania i medytacji. To są wszystko te miłe doznania dla ciała, ten rodzaj dotyku, o który chodzi w definicji miłości i do siebie, i do innych. Potrzebujemy mieć takie fizyczne doświadczenie bliskości, ciepła, akceptacji, delikatności, żeby uwewnętrznić ten stan bycia ważną, kochaną, właśnie akceptowaną, przyjętą w całości. To nie jest teoria, tego nie da się na głowę przyjąć, jeśli nie mamy takiego fizycznego, cielesnego doświadczenia bycia objętą, najpierw przez naszych opiekunów, przez bliskich, przez przyjaciół, przez partnerów, przez po prostu drugiego człowieka, to nie możemy tak naprawdę mieć kontaktu z tą miłością własną, bo nie mamy takiego wzorca. Wzorca, który nie jest jedynie pomysłem z głowy, ale jest naszym doświadczeniem, doświadczeniem na każdym poziomie i tym umysłowym, bo wiem, że tego doświadczyłam, takiego rodzaju bycia ukochaną, cenną, wartościową, ale też na poziomie ciała, naszych hormonów, naszych neuroprzekaźników, naszych emocji i być może też na tym poziomie ducha, że ja tutaj jestem mile widziana, jestem przyjęta, ja jestem objęta właśnie taką mgiełką tej dobrej energii. To wejście w doświadczenie jest tutaj ważne. Więc kiedy mówimy o miłości do siebie, to czas, dotyk i rozmowa w takiej wersji możesz dla siebie podarowywać każdego dnia, nie czekając tylko na święta i na Mikołaja. A teraz spróbuj przełożyć tą samą definicję na Twoje dziecko, dzieci, na swojego męża, partnera, na swoich rodziców, na sąsiadów, na współpracowników, gdzie tam jest przestrzeń na to, żebyś mogła ich obdarować swoim jakościowym czasem, a więc tym, gdzie masz fokus skupiony na danej osobie, naprawdę ją słuchasz, nie jednym uchem, tylko całą sobą. Patrzysz na tą osobę, jesteś zaciekawiona tym, co ma do powiedzenia, być może o co chciałaby Cię poprosić, w czym chciałaby być zobaczona, usłyszana, przyjęta, w jaki sposób Możesz jej służyć właśnie tą swoją niezmąconą uwagą, tą otwartością, tą chęcią objęcia jej całą taką, jaka ona jest, z tym wszystkim, co jest w niej jasne i świetliste, ale też być może nieco przybrudzone albo takie trudne i ciężkie. Każdy z nas ma takie dwa aspekty w sobie. W jaki sposób po kobiecemu, w tej żeńskiej energii możesz objąć tą osobę swoją życzliwą uwagą, tym ciepłym spojrzeniem, tym czasem dla niej i z nią. O czym właśnie porozmawiać, w jaki sposób wartościowo spędzić czas z drugą ważną dla Ciebie osobą, być może właśnie pytając ją wprost, co byś chciała ze mną zrobić. Gdyby nie było żadnego materialnego prezentu pod choinkę, to czym ja mogę Cię obdarować? Jakich przygód razem możemy doświadczyć? <laughs> Bo to też jest robienie różnych rzeczy razem. Pójście razem na spacer, pójście razem do kina i podyskutowanie na temat filmu, który zupełnie nie jest <laughs> w Twoim repertuarze, ale na przykład Twój partner albo Twoje dziecko marzą o tym, żeby to zobaczyć i się tym trochę poekscytować. Może to jest gra w planszówkę, może to jest posiedzenie razem na kanapie z lampką wina albo z gorącą czekoladą, przytulenie się do siebie i nie gadanie o niczym. A może to jest opowieść, którą możesz mieć dla swojego dziecka o tym, jak się poznałaś z jego tatą i jak się pięknie rozpoczęła wasza miłość. Przeróżne tutaj możesz usłyszeć odpowiedzi, co byś chciał, chciała ze mną porobić razem, żeby pobyć razem, żeby spędzić ze sobą czas w radości, lekkości, zabawie, przyjemności i w takim skupieniu na sobie, bez komórek, bez odbierania telefonu co chwila, może nawet z umówieniem się na to, że wyłączamy na ten czas komórkę i po prostu robimy coś razem. Pieczemy pierniczki, bo przygotowania świąteczne też są świetną okazją do tego, żeby różne rzeczy razem ze sobą porobić. Albo robimy kino domowe i włączasz jakiś film, który uwielbiasz, bo ma świąteczną atmosferę i pałaszując popcorn albo inne <laughs> przysmaki oglądacie rodzinnie w takiej właśnie miłej przerwie, w tym całym przedświątecznym ferworze, coś, co ładuje Was wszystkich pozytywnie, coś, co powoduje, że jesteście razem w zanurzeniu, w radości, spokoju i przyjemności. To są takie niematerialne prezenty, o które możesz zapytać swoich bliskich po prostu wprost, czyli niekoniecznie się domyślając, co by chciało moje dziecko, moja mama albo mój mąż, tylko zadając pytania, czy jest coś takiego, co oprócz albo zamiast prezentu choinkowego mogę Ci podarować, co możemy razem zrobić, o czym porozmawiać, czego razem doświadczyć, żebyś miała poczucie, że masz moją miłość, masz moją uwagę, masz moje przyjęcie. Mimo że brzmi to dość teoretycznie, to myślę, że każda z nas, będąc blisko ze swoimi bliskimi, znając już ich na różne sposoby i z różnych stron, to przeczuwamy, czego tak naprawdę potrzebowałby mój partner, żeby przez chwilę poczuć się jeszcze bardziej kochanym. Czego potrzebowałaby moja mama, mój tato, może sąsiadka, może współpracownik. Być może jest to taka informacja zwrotna, za co Cię cenię, za co Ci jestem wdzięczna, za co Cię przepraszam. To są też elementy kochania, <laughs> a więc rozmowy. Może to jest też kawałeczek dotyku, czyli te wszystkie przytulasy, to do czego namawia nas również nauka, że kilka takich doświadczeń z bliskością fizyczną codziennie jest niezbędne do tego, żeby nasz układ nerwowy dobrze funkcjonował. Potrzebujemy być w takim bliskim kontakcie fizycznym z innymi osobami, bezpiecznym dla nas, nie w konwencji seksualnej, ale właśnie w takiej konwencji czułości, bliskości, rozluźnienia, puszczenia napięć. Dzieciom jest pewnie łatwiej sięgać po tą swoją potrzebę, bo bywa tak, że w swojej otwartości po prostu podbiegają i się przytulają. Nie ma na ten temat dyskusji. Ale w zależności od tego, co nas wyrzeźbiło w dzieciństwie, w jakim środowisku się wychowywałyśmy, jakie przejęłyśmy modele, możemy mieć daleką drogę do tego, żeby poprosić kogoś o przytulenie, żeby samemu też spontanicznie obdarowywać bliskich potrzymaniem za rękę, poklepaniem po ramieniu, właśnie pogładzeniem po buzi albo po włosach, takim czułym muśnięciem, takim czułym dotykiem, który naprawdę bardzo mocno nas odżywia i wspiera.
W związku z tym bardzo jestem ciekawa, czy przychodzi Ci jakiś pomysł do głowy, w jaki sposób mogłabyś tego typu prezenty przemycić pod choinkę w tym roku. Może oficjalnie, umawiając się, że zamiast tych prezentów materialnych zaproponujmy sobie albo powiedzmy sobie otwarcie, co bym od Ciebie potrzebowała w temacie czasu, dotyku i rozmowy, w temacie fajnych doświadczeń, w temacie super spędzonego wspólnego czasu, doświadczenia czegoś fajnego razem. I tutaj możesz być zaskoczona różnymi pomysłami i odpowiedziami, albo też spróbuj po prostu w sobie zrobić taką przestrzeń na obdarowanie siebie i bliskich tymi takimi świetlistymi prezentami z przestrzeni niematerialnej, czyli właśnie czasem, tą uwagą skierowaną na drugą osobę, rozmową i dotykiem. Bardzo jestem ciekawa Twoich pomysłów w tych zakresach. Bardzo też serdecznie zapraszam do tego, żeby pokomentować ten film, żeby się wymienić swoimi pomysłami, bo tam, gdzie jest twórcza inspiracja, tam, gdzie możemy po prostu wzajemnie się powspierać w szukaniu nowych rozwiązań, to tych rozwiązań jest więcej, na bogato i rzeczywiście temat może rozwinąć się i popłynąć w te święta w taki sposób zaskakujący i mocno transformujący, jakiego sobie na ten moment jeszcze nawet nie wyobrażasz. Także zapraszam do komentarzy pod tym filmem. Jeśli on Ci się spodobał, możesz też zostawić swojego lajka. A tymczasem zapraszam już pomalutku na kolejną otwartą sprzedaż kursu Rok Pełen Światła, gdzie w takiej życzliwej kobiecej atmosferze przez całe 12 miesięcy otwieramy się na więcej miłości, po pierwsze do samej siebie, czyli dajesz sobie tam czas, rozmowę ze sobą w różnym sensie tego słowa i też jest okazja do tego zdrowego, takiego zasilającego dotyku, między innymi w comiesięcznych medytacjach, w tym, żeby sobie robić takie przerwy na doświadczenie zmysłowe, które ładuje Twoje baterie. I to jest taka przestrzeń, do której serdecznie będę Cię zapraszała już po vlogmasie. Powoli nasza przygoda z mocą kobiecej energii na święta się wysyca. Do piątku będę jeszcze z Wami codziennie w tych vlogmasowych nagraniach, a później już zapraszam na webinar, na bezpłatny webinar, który będzie po świętach. Link do tego webinaru znajdziesz w komentarzu pod dzisiejszym nagraniem. To jest właśnie webinar o tym, w jaki sposób przez cały rok możesz zasilać swoją żeńską energię, w jaki sposób możesz działać, żeby stawać w swojej osobistej kobiecej mocy odważniej i dzięki temu mieć energię i siły na wszystkie plany i marzenia, jakie masz ochotę wdrożyć w 2024. Także będzie to webinar pod tytułem Ukryta moc, czyli tajemnice kobiecej witalności. Jak mieć energię na wszystko, co chcesz zrobić w 2024 roku. I w tej przestrzeni też będziesz mogła wyraźniej poczuć, czy rok pełen światła Cię woła, czy chcesz w taki sposób zasilić siebie i w taki sposób też wyrazić miłość do siebie. Jeśli tak, to zarejestruj się na to wydarzenie, a tymczasem zostawiam Cię z taką myślą, jak dzisiaj mogę samej sobie dać więcej czasu, uwagi, rozmowy, dotyku, jak innym mogę dzisiaj sprezentować takie niematerialne prezenty, które mają ogromną wartość. Właściwie są bezcenne. Jeśli jesteś na tak, <laughs> to daj znać w komentarzu, że podejmuję rękawice i będę chciała takie prezenty sobie i innym zrobić w te święta, może już zaczynając od dzisiaj. No i trzymam gorąco kciuki za to, żeby wcielić ten plan w życie, żebyś to, co tutaj dzisiaj usłyszałaś, nie potraktowała tylko jako suchą i ciekawą lub mniej ciekawą teorię, ale żebyś weszła w doświadczenie i popraktykowała, zobaczyła, co się zmieni, czy coś się zmieni, kiedy spróbuję najpierw sobie dać trochę czasu więcej, trochę dotyku, trochę rozmowy z samą ze sobą, innym, jak to dla Ciebie zaprocentuje. Trzymam gorąco kciuki i dobrego dnia.